Kolejne spotkania Polskiej Hokej Ligi to już 27. kolejka, sezon 2020-2021. Toruński Tortor i starcie trzeciej i pierwszej drużyny w ligowej tabeli. Klub hokejowy Energa Toruń podejmuje dzisiaj JKH GKS Jastrzębie Zdrój. Sierguszkin próbował zagrać z wykorzystaniem bandy do Czwancikowa, to się nie udało, ale przechwyt Sierguszkina, będzie sytuacja sam na sam. Sierguszkin podawał do Kalinowskiego. Ładnie zapowiadała się ta kontra w wykonaniu Torunian. Nie kończył indywidualnie tej akcji Denis Sierguszkin, wypatrzył po lewej ręce Kalinowskiego, jeszcze poprawka Sierguszkina. Torunianie, Czwancikow. Sierguszkin będzie w sytuacji sam na sam. Sierguszkin! Będzie kara dla zawodnika z Jastrzębia. Co więcej, będzie rzut karny. Tak zadecydował arbiter, jeden z dwóch głównych tego spotkania. Za chwileczkę pewnie ten, który był faulowany, czyli Denis Sierguszkin, dostanie szansę na to, by wykorzystać sytuację sam na sam. Denis Sierguszkin kontra Patryk Nechwatal. I gol! 1-0! Pomiędzy parkanami przepuścił czeski bramkarz krążek do własnej siatki i w ten oto sposób torunianie obejmują prowadzenie w tym meczu 1-0. Spójrzmy jeszcze raz tutaj. Mówił białoruski szkoleniowiec o tym może za chwilę, bo kolejna bomba na bramkę JKH GKS-u. No i szansa na kontrę, ruszy środkiem lodowiska zawodnik JKH GKS-u, broni Studziński w tej sytuacji. Nechwatal i Studziński już na posterunku. Sołtys. Kolejne uderzenie na bramkę Mateusza Studzińskiego. Torunianie. Gleb Bondaruk świetnie celował w okienko, ale też kapitalna interwencja Patryka Nechwatala. Ci dwaj zawodnicy walczyli o krążek. I znów Studziński. Ponownie Jegor Fiofanow przed bramką. Jegor Szkodienko. Świetnie wypracowali tę pozycję strzelecką. Tymczasem krążek za bramką u Kamila Kalinowskiego. Osipow. Artiom Osipow próbuje ściągnąć na siebie jednego, dwóch rywali. Wybrał wariant z Kamilem Kalinowskim. Ten był przed bramką, no i teraz zaatakowany został przez Martina Kasperlika. I Howorka, proszę, dwaj obrońcy w kontrakcji. Teraz trójką już atakują Jastrzębianie. Broni Studziński. Przejęli krążek Torunianie do Łęga, do Łęga, do Łęga i broni Nechwatal. Jeszcze nie koniec tego ataku. Teraz Jegor Szkodienko, ponownie Denis Sierguszkin. Adrian Jaworski, Denis Sierguszkin. Znów dobrze wypracowana pozycja strzelecka. 45 sekund, Torunianie w podwójnej liczebnej przewadze. Wygrali wznowienie i już budują akcję, po której będą strzelać na bramkę i tak się dzieje, na raty, ale Kamil Kalinowski pokonuje Patryka Nechwatala.
10 sekund gry w podwójnej liczebnej przewadze wystarczyło torunianom, by podwyższyć prowadzenie na 2-0. No i z taką spuszczoną mocno głową opuszcza boxcar Radosław Nalewajka. A to jeszcze raz moment, w którym Kamil Kalinowski mógł celebrować podwyższenie prowadzenia KH Energi na 2-0. Świetnie to rozgrywają torunianie. Jaworski, Sierguszkin będzie strzelał, odbija krążek, Nechwatal i 3-0! Jegor Fiofanow, znów zamieszanie przed bramką czeskiego golkipera, znów on był zdezorientowany, nie pomogli partnerzy z pola, nie wyczyścili przed pola, nie uniemożliwili dobitki Jegorowi Fiofanowowi. No i w ten oto sposób torunianie wykorzystali najpierw podwójną, potem pojedynczą liczebną przewagę. No i w końcówce drugiej tercji podwyższają swoje prowadzenie na 3-0. Przed trzecią tercją nastąpiła zmiana w bramce drużyny gości. W miejsce Patryka Nechwatala jego rodak Dawid Marek. I proszę bardzo, bardzo mocne otwarcie pierwszej akcji i w wykonaniu drużyny JKH GKS-u po wygranym wznowieniu poszedł, a właściwie popędził na toruńską bramkę Martin Kasperlik, przejął krążek, no i pokonał Mateusza Studzińskiego. Ustawił się Maris Jas, uniemożliwił Sierguszkinowi podanie na przedpole bramki, a teraz pierwsza w tym meczu interwencja Dawida Marka. Ładny strzał, świetna interwencja Studzińskiego. Dobrze popracował kapitan KH Energi. Kasperlik broni Studziński. No tak, gdy trzeba odrabiać straty, gdy trzeba atakować, no to do akcji ofensywnych także i obrońcy się włączają. Tymczasem fatalne zagranie Dawida Marka, ale teraz naprawia swoją nie najlepszą postawę, gdy zagrał krążek prosto na kij toruńskich zawodników. Ci wypracowali sobie pozycję strzelecką. O właśnie, to jest ta sytuacja. Fiofanow do Ćwiancikowa. No ale gra ciągle nie opuszcza ich strefy obronnej. Teraz będzie szansa. Bondaruk do pustej bramki. Nie trafia jednak. Paś na drugą stronę do Philipsa. Strata kolejna Kanadyjczyka. No i to powinien być gol do pustej bramki. Tak jest. No dużo, za dużo zdecydowanie tych strat w dzisiejszym meczu miał Zach Phillips. Ta bardzo kosztowna, bo spowodowała, że 4-1 prowadzą torunianie. Kamil Kalinowski ukradł krążek Zakowi Phillipsowi, a potem posłał go do pustej bramki drużyny gości. 4-1 torunianie prowadzą. Dziś na Tortorze w Toruniu klub hokejowy Energa wygrał z GKS-em, z JKH GKS-em Jastrzębie 4-1.